Witam serdecznie. Dzisiaj z nad jeziorka, ze starej części wioski. Tam kawałeczek dalej jest mój rodzinny dom, jak ktoś pamięta. Dosłownie tam, gdzie stoi samochód. Ale to nie o tym dzisiaj film, tylko o dodatku tym trzy tysiące. A się okazuje, że y, można wziąć tego dodatku trzy, sześć, dziewięć, dwanaście, piętnaście tysięcy. Wszystko zgodnie z prawem, zgodnie z ustawą, która obowiązuje już od jakiegoś czasu. Wnioski, jak wiecie, już można chyba od tygodnia składać w gminie, w mieście lub przez internet. To tak na marginesie. Jak to się stało, że mamy następnego babola tak zwanego, bo ja to tak nazywam, że nie jest pomoc kierowana tam tym osobom, które naprawdę potrzebują, tylko dla wszystkich. Od tak, macie, cieszcie się, nic nie mówcie, czyli taki zamykacz ust jest, nie? Dajemy wam. Oni dają z naszych, ale to mniejsza z tym. <clears throat> Dużo emerytów, szczególnie emerytów, yy, ich chwali za trzynastki, czternastki, jakieś tam inne dodatki. Ja nie mówię, że wszyscy, tak? Ale duże grono jest takich, że są tacy super, są tacy wspaniali i rozdają nasze pieniądze na lewo i na prawo. Tak samo jest teraz z tym dodatkiem węglowym. No w zamyśle to było, że ten dodatek będzie się należał na jedno, jeden budynek, jeden dodatek, nie? Ale niestety tak się nie dzieje, bo w ustawie jest troszeczkę inaczej to zapisane. Czyli komu w ogóle się należy taki dodatek i na jakie budynki, to może tak na szybciutko pokażę. I to nieważne, w jakim domu mieszkasz, czy na przykład w takim jak ten, czy też może na przykład jak ten dom. Widać, że to jest jeden budynek, a co najmniej dwurodzinny. Ale to niekoniecznie musi być dwurodzinny, może być trzy, cztero, pięciorodzinny, ale o coś takiego chodzi. A ogólnie to nie chodzi o kształt budynku, czy tam o wielkość, czy on jest mały, czy jest duży. To jest zupełnie bez różnicy. Najważniejsze to, co mamy wpisane w deklaracji do Centralnej Ewidencji Emisyjności Budynków. Tu w starej części wioski, chociaż pewnie nigdy albo mało kto tu opalał węglem, pewnie parę osób opalało, ale większość osób dostanie dodatki, a jak pomyślą, to dostaną dwa na chałupę albo trzy, albo cztery, nie wiem ile tam ludzi mieszka. W jednym domu to myślę, że spokojnie dwa dodatki będą załapane. Trzy, przepraszam, trzy, bo tam mieszka trzy rodziny co najmniej, nie licząc jeszcze dzieci niepełnoletnich.
A więc co tutaj się dzieje z tym dodatkiem i jak to wygląda? Ja Wam powiem na przykładzie swojego domu. Nie będę mówił Wam oczywiście, czy będę składał o dodatek, czy nie, ze względu na to, żeby tam nie drażnić jakichś niektórych osób, którym nie podoba się, że kominek nie jest moim pierwszym na przykład źródłem ogrzewania, bo taki jest wymóg, że to musi być kocioł na przykład, czy też piec, czy piecokuchnia, czy piec kaflowy, to musi być jakby głównym źródłem ogrzewania. No i musi być to tam wymienione, że można w takim piecu palić węglem. To jest najważniejsze, pamiętajcie. Jeśli nie macie tego, no to niektórzy teraz zmieniają, ale z tym zmienianiem, no można oczywiście, że zmieniać, bo przecież zawsze mogliście się pomylić, tak? Więc jeżeli tam ktoś ma możliwość, to zmieniać, na nic się nie patrzeć. I teraz, co się dzieje w takim przypadku, że należy się na przykład mi, gdybym załóżmy miał yy, kocioł na paliwo stałe i mógłbym tam palić węglem, drewnem, peletem, ekogroszkiem, wszystkim tam, bo tam nie pamiętam jak tam było, tam ekogroszek to chyba był pod, pod oddzielną pozycją, ale był taki właśnie też kocioł, w którym można palić jak gdyby wszystkim, czyli takim tym zwanym popularnym śmieciuchem, w którym można palić też plastiki. Sorry, że tak troszkę staję dziwnie, nie na przykład w ten sposób, ale chyba tam przebija mi wtedy niebo i bardzo ciemny obraz się robi. W końcu troszkę się u nas ochłodziło, nie ma takiego gorąca jak było kilka dni temu. Ja dopiero niedawno wstałem ogólnie tak rzecz biorąc, jest godzina chyba szósta, nie wiem. No ale do brzegu, Dzidek do brzegu, bo znowu się rozgadujesz. A więc słuchajcie, jak to się dzieje, że na przykład mi, gdybym załóżmy miał piec na węgiel, należą się dwa dodatki. Chociaż w moim domu mieszka tylko trzy osoby i jedna rodzina. Czyli ja z Anią i nasz syn, jako trzecia osoba. Bo się okazuje, że w ustawie nasi mądr-, mądrzalińscy, mądrzalińscy, nie wiem jak to się wymawia, jak to się mówi dokładnie, zapisali coś takiego, że dopłata należy się na gospodarstwo domowe. Nie na budynek, nie na, y, powiedzmy mieszkanie z licznikiem, czyli nie jest to od tego uzależnione, czy macie, bo wiecie, w jednym budynku może mieszkać, e, mieć, być jeden licznik, jeden piec, a mieszkać cztery rodziny. I jak mieszka cztery rodziny, no to tak jakby logicznie wychodzi cztery dodatki, nie? A wcale jest to nieprawdą, bo ustawodawca zapisał, że to nie rodzina, nie budynek ma jakby otrzymywać tą dotację, tylko Gospodarstwo domowe. U mnie w moim przypadku, bo to tak będę najlepiej mi będzie wytłumaczyć Wam, o co chodzi, są dwa gospodarstwa domowe. Czyli ja z Anią, bo mamy swoją kasę, e, opłacamy rachunki, kupujemy jedzenie. I drugim gospodarstwem to jest gospodarstwo mojego syna, który też sobie pracuje, zarabia pieniądze, dokłada się nam do ogrzewania. I on już jest drugim oddzielnym gospodarstwem. Mało je w domu, bo jemu nie najczęściej nie pasuje takie jedzenie, jak my jemy. To takie młode pokolenie najczęściej tak ma, że im to wiecie, pizzy, pizza, frytki yy, i tym podobne takie rzeczy. Więc jest drugim gospodarstwem domowym. Na mój dom, gdybym miał piec taki na węgiel, należą się dwa dodatki. I nieważne, że mam tam tylko jeden licznik, że miałbym tam tylko jeden piec, że nie musiałbym tam wcale być zameldowany, bo meldunek też do tego nie jest potrzebny, a należałyby się dwa dodatki. Tu w wiosce, w starej części, oczywiście to już teraz jest pomieszane, bo to jak widzicie, tu jest nowy budynek, tam jest stary, no różnie, tak już trochę pomieszane jest też trochę tych nowszych, ale ja to nazywam jakby cały czas, cały czas starą częścią wioski. Ona jest tak wzdłuż jeziora się tutaj ciągnie nam. I w co drugim domu taki dodatek się należy i w co drugim domu co najmniej dwa dodatki, a tak jak Wam mówiłem, w jednym raczej na pewno należą się trzy dodatki. Tak to jest u nas i tak to leciało. Ja już wcześniej Wam mówiłem, zamiast pomagać tym, którzy naprawdę potrzebują, to takie te dodatki, dotacje, dofinansowania są tak po prostu rzucane na oślep. Macie, żebyście nic nie mówili, że albo nie mówili, że my jesteśmy tacy dobrzy, bo wam dajemy. Co spowoduje, co spowoduje za chwilę ten dodatek? Ano znowu wzrost inflacji. To, co wam niedawno pokazywałem, węgiel tydzień, półtorej temu był po trzy tysiące u nas, już w tej chwili jest po trzy i pół. No bo ludzie dos- zaczęli dostawać dotacje, więc trzeba podnieść znowu troszkę ceny. I tak to leciało, i tak to się kręci. Gdzie my skończymy? Nie wiem, może jak Grecja albo Włochy, że wszystkie te socjale w końcu nam pozabierają, albo po prostu państwo zbankrutuje, tak to się nazywa. Tak jak każde gospodarstwo domowe może zbankrutować, każda osoba, która bierze kredyt, a potem nie ma z czego jego spłacać, tak samo i państwo. Te pieniądze, które są tam przesuwane z jednego miejsca na drugie, ogólnie są w kredycie. My nie spłaciliśmy zadłużenia, nie zmniejszyliśmy jako państwo zadłużenia już, nie wiem, od dwudziestu lat pewnie. Cały czas nam tylko rośnie do góry, do góry, do góry i do góry. Kiedyś będzie stopka, budżet nie jest z gumy, yy, ktoś przestanie nas kredytować i powie, że już stop, oddajcie nam pieniądze i wtedy będzie masakra, tak zwana. Ale może nie do tego nie dojdzie, nie wiem.
Na razie jeszcze inni chcą nam pożyczać, więc jest ok, prawda? Pamiętacie to, co było w osiemdziesiątych latach? No tak samo Gierek nas zapożyczał, budował fabryki, było pięknie, ładnie, a potem się okazało, że jesteśmy bankrutem. Tak może być i teraz. Aczkolwiek ja mam nadzieję, że tak nie będzie, że się trochę tam ktoś, gdzie siedzi ci, ci ludzie, którzy tam siedzą na górze, w końcu trochę się ogarną i jeżeli jest ciężka sytuacja, bo jest, nie ma co ukrywać teraz, to pomagać ludziom, którzy potrzebują, a nie na przykład takim jak ja, bo ja wcale nie potrzebuję waszej pomocy, ci ludzie tam u władzy, bo ja sobie poradzę i mi ona nie jest potrzebna, ta pomoc, tylko osobom takim, które zarabiają dwa tysiące, bo ja znam takie osoby, które zarabiają tutaj te najniższe krajowe. Emerytury mają po tysiąc dwieście złotych, po tysiąc złotych, po tysiąc czterysta złotych. I takim osobom trzeba byłoby pomóc w takim, w takiej sytuacji, jeżeli nie mają na opał. Ale nie wszystkim ten, co zarabia dziesięć tysięcy, czy dwadzieścia, czy pięćdziesiąt, to bez różnicy, prawda? A co tam? Jemu się po prostu należy, bo ma piec na węgiel. Dobra, bo znowu na polityczne tematy jakieś tam się rozjeżdżam, także trzymajcie się, pozdrowionka. Miejmy nadzieję, że będzie lepiej.